Zatrzymaj film i przeczytaj uważnie treść całego zadania. Ja w skrócie powiem. Dwie cząstki, proton i cząstka alfa, wpadają w pole magnetyczne prostopadle do tego pola, będąc przyspieszone napięciem takim samym U. I mamy powiedzieć, jaki jest stosunek ich prędkości liniowych, jaki stosunek promieni, po których poruszają się one w polu magnetycznym i jaki jest stosunek prędkości cyklotronowych tych dwóch cząstek. Co to jest prędkość cyklotronowa, jest tu wyjaśnione. Oblicz najpierw stosunki V alfa do Vp po przyspieszeniu napięciem U. Cząstka przyspieszona napięciem U zyskuje energię kinetyczną mv kwadrat dzielone przez 2, która jest równa pracy wykonanej przez pole elektryczne nad cząstką posiadającą ładunek, czyli Q razy U. Stąd wyznaczam V. No to biorę stosunek V alfa do Vp za ładunek i masę, odpowiednio wstawiam masę protonu, masę cząstki alfa, ładunki i otrzymuję, że jest to 707 tysięcznych. Teraz przejdziemy do C. Obliczyć mamy stosunek częstości cyklotronowych omega alfa do omega p dla ruchu cząstek w polu magnetycznym. Otóż w polu magnetycznym cząstka porusza się po okręgu pod wpływem siły dośrodkowej. Siłą dośrodkową jest siła Lorentza. Siła dośrodkowa jest równa mv kwadrat przez r. V rozpisuję omega razy r, otrzymuję taki wzór, a siła Lorentza QVB. V jest równe omega razy R. Popatrz, co tutaj można uprościć z lewej, z prawej strony. I otrzymujemy taki wzór na prędkość kątową cząstki. No to biorę stosunek i w tym wzorze podstawiam za ładunek i za masę odpowiednio protonu, cząstki alfa. Znajduję, że jest to 1/2. No i teraz przechodzimy do B. Promieni okręgów R alfa do RP. Prędkość V równa się omega razy R, już z tego skorzystaliśmy. Wyznaczam stąd R, V mam tu wzór, omega mam tu wzór. Jeśli podstawię te dwa wzory do wzoru na R, co można uprościć?
Podstawiamy odpowiednie wzory dotyczące jeden protonu, drugi cząstki alfa, otrzymujemy pierwiastek z dwóch. I mamy jeszcze, przedstaw na rysunku tor protonów w polu magnetycznym z wyraźnym zaznaczeniem kierunków. Otóż okrąg mamy. To kółko z krzyżem jest to indukcja magnetyczna i taki wizualnie obraz informuje nas, że indukcja magnetyczna jest skierowana w głąb ekranu. Stosujemy regułę trzech palców lewej dłoni. F, B, I. B układamy w głąb i tak jak porusza się proton, mamy więc siłę dośrodkową działającą na proton skierowaną do środka okręgu. Te dwa wektory, trzy wektory są wzajemnie do siebie prostopadłe. Jeszcze raz powtórzę: F, B, I. Ułóż tak, żeby były do siebie one wszystkie prostopadłe.